Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro pochmurno, możliwe opady deszczu i deszczu ze śniegiem od 1 do 5 stopni. Zaczynamy Teleexpress we wtorek 28 stycznia. Z powodu koronawirusa w Chinach zmarło już 106 osób, a liczba zakażonych przekroczyła 4,5 tysiąca. W Polsce nie stwierdzono przypadku wirusa, ale Ministerstwo Zdrowia apeluje, by osoby, które wróciły z Chin i mają niepokojące objawy, zgłaszały się do szpitali. W Rządowym Centrum Bezpieczeństwa omawiano, jak powinny współpracować służby, aby przeciwdziałać zagrożeniu. Chce otworzyć nowy rozdział dialogu między Komisją Europejską a polskimi władzami, zapowiada nowa wiceszefowa Komisji Europejskiej. Wiera Jourowa przebywa z pierwszą wizytą w Polsce, podczas której seria rozmów o reformie sądownictwa. Premier Mateusz Morawiecki złożył hołd ofiarom niemieckiego obozu koncentracyjnego Sachsenhausen pod Berlinem. Niemcy zamordowali tam kilkadziesiąt tysięcy więźniów, wśród nich jednego z dowódców Armii Krajowej Stefana Grota-Roweckiego. Teraz o dramacie, który wstrząsnął nie tylko sportowym światem. W Calabasas w Kalifornii, gdzie doszło do tragicznego wypadku i śmierci legendarnego koszykarza Kobe'ego Bryanta, trwa śledztwo mające wyjaśnić okoliczności zdarzenia. Na wnuczka, pocztowca, gazownika różne są sposoby na wyłudzanie pieniędzy. Takie znajdują oszuści w Olsztynie na przykład, podają się za strażników miejskich, chcących ściągać należności za fikcyjne mandaty. Za chwilę u nas polski nurek z rekordem Guinnessa, ale nie tylko to w programie Sprawdźmy co jest. W Szkocji nosić kilt, czyli tradycyjny strój, brzmi dumnie. Panowie z wioski Wielki Klincz na Kaszubach też postawili na niezwyczajne stroje, odpowiednie, by zatańczyć jezioro łabędzie dla ukochanych wnuków. Sztuczna inteligencja we wrocławskim pawilonie Czterech Kopuł Muzeum Sztuki Współczesnej. Dzięki aplikacji Watson dzieło Raj Michaela Willmana nie będzie miało żadnych tajemnic przed bywalcami muzeum, bo pytać Watsona można dosłownie o wszystko. W Teleexpressie wracamy do Kobe'ego Bryanta. Derbowy mecz Los Angeles Lakers z Clippers, który miał się odbyć jutro nad ranem polskiego czasu, został przełożony z powodu tragicznej śmierci koszykarza. Wieczorem we Wrocławiu i dzień później w Warszawie wystąpi Patricia Barber. Amerykańska wokalistka i pianistka jest czołową przedstawicielką chicagowskiej sceny jazzowej. A teraz już Marek Sierocki w rozmowie z artystą, który już 7 lutego wyda wyjątkowy album. Cześć, Marku. Prawie każdy turysta zna zakopiańskiego misia, może nawet zrobił sobie z nim zdjęcie. Ostatnio pojawiła się dla niego konkurencja prosto z Chin, jednak za Chiny nikt się nie spodziewał, że na pozór miła panda może sprawić tyle problemów. Na koniec wycieczka rowerowa, proszę bardzo. Długa na świeżym powietrzu, jednak w pewnym momencie rower należy zamienić na gumiaki. Dziękujemy za to zdjęcie, dziękujemy za uwagę. Jutro spotka się z Państwem Krzysztof Ziemiec, za chwilę Teleexpress Ekstra. Do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Extra, a w nim na początek echa tragicznej śmierci amerykańskiego koszykarza. Politycy, sportowcy i fani z całego świata w żałobie po tragicznej śmierci jednego z najwybitniejszych koszykarzy wszechczasów, Kobiego Bryanta. W tym roku pośmiertnie legendarny sportowiec zostanie wprowadzony do koszykarskiej Galerii Sław. 28 stycznia 1920 roku Pelplin ponownie znalazł się w granicach Polski. Generał Józef Haller, aby to obwieścić, przybył do Pelplina 4 lutego. Dziś odtworzono te wydarzenia w historycznej inscenizacji. Zegar maturalny tyka. Do egzaminu dojrzałości zostało 98 dni. To ostatni dzwonek, żeby nadgonić zaległości. Dlatego w Suwałkach w pogotowiu jest pogotowie maturalne Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Wziął niewielki kredyt na leczenie niepełnosprawnych bliskich. Teraz rodzina może stracić dach nad głową. Przed laty pan Janusz spod Wrocławia pożyczył z banku 2000 zł. Przez lata niespłacany dług urósł do 13 tysięcy. Teraz komornik, choć rozumie trudną sytuację, musi wyegzekwować dług i przejąć jego mieszkanie. Za chwilę u nas feta z okazji Dnia Fujarek i Piszczałek. A co jeszcze w programie Piszczy? Sprawdźmy teraz. Coraz bliżej otwarcia remontowanego słynnego Spodka w Kielcach. Prace zakończą się w czerwcu, a w wakacje w sierpniu z Nowego Dworca wyjadą już pierwsze autobusy. Wrocław stawia na ogrody. W mieście powstaną ogródki warzywne. Stolica Dolnego Śląska jest jednym z 9 europejskich miast, które biorą udział w projekcie Food Shift 2030, czyli sąsiedzkim uprawianiu owoców, warzyw i kwiatów. A w Ekstrasądzie sprawdzamy, czy i gdzie się Państwo bawią podczas karnawału. Proszę bardzo. Czas na karnawałową prognozę pogody. Jego pomruki to zawsze powód do niepokoju. Na islandzkim półwyspie Reykjanes wszystkie oczy skierowane są w stronę wulkanu w okolicy góry Tornbjorn. Rejestrowane w okolicy niewielkie trzęsienia ziemi mogą bowiem sygnalizować zbliżającą się erupcję. Czas na informacje muzyczne. 20 lat temu na szczyt brytyjskiej listy przebojów wszedł utwór Rise w wykonaniu brytyjskiej wokalisty Gabrielle. Był to jej drugi, jak się okaże, ostatni hit numer 1. O czym opowie Marek Sierocki. Gabriel kończy dzisiejszy Teleexpress Extra. Jutro spotka się z Państwem Krzysztof Ziemiec, a za chwilę program O co chodzi? Dziś prowadzi Tadeusz Płużański. Zapraszam, do widzenia.